Znowu spadł mi na łeb ten lemur. A dzisiaj postanowiłam być taką żabką. Nie, bo mało zielonego tutaj w koło jest. O, żaba mnie straszy. Patrzcie. Aport. Haj, dzień dobry, witam się z Państwem bardzo, ale to bardzo serdecznie. Wasze zdrówko. Chlub w ten głupi dziób. Ostatnia rzecz, która miała być przeniesiona tutaj do góry do sypialni, to jest właśnie moja witrynka na roślinki. Stoi wymyta, czyściutka, tylko jeszcze nie włożyłam do niej roślin. Stwierdziłam, że troszkę pozmieniam tam i zajmę się tym dopiero wieczorem. A mowa tutaj o tej witrynie z Ikei Milsbo, które właśnie zasłynęły z tego, że ludzie robią z nich witrynki dla roślin. No i teraz na dole ten pokój jest nie gościnno-roślinny, a gościnny, nie? I <laughs> wiecie, że chciałam się napić, nie? No to już się napiję. My uwielbiamy ten pokój. My się tak przyzwyczailiśmy do niego, że zawsze jak ktoś tam szedł albo coś tam zostawiliśmy, to zawsze było tak: a gdzie jest? A w kwiatuszkach. A gdzie jest tata? A w kwiatuszkach. Naprawdę bardzo lubiliśmy ten pokój. No i teraz też go lubimy, tylko że po prostu tam będzie pokój gościnny, nie? Czyli zostaje łóżko, telewizor i biurko Dawida. Bo mój azyl jest tutaj. Tutaj. Tylko jeszcze wiecie, co mnie czeka? Znowu spadł mi na łeb ten lemur. I nie dlatego, że on wisi tak, że ja go trącam, tylko mi te sznurki zjeżdżają z tego patyka. A ten lemur leży właśnie tutaj. O, tu go walnęłam. No i jeszcze muszę tu sobie wymienić fotel, żeby mieć taki fajny, duży, porządny, masywny fotel i po prostu ubóstwiam to miejsce. Jak potrzebuję, to się tutaj maluję i głównie tutaj siedzę i edytuję sobie filmy. I właśnie nagrzewam sobie moją falownicę, bo ja się tak zastanawiam, czy ja na tych krótkich moich włosach robiłam sobie te fale, czy jeszcze nie. Ewentualnie coś mi się kojarzy, że raz, ale nie jestem do końca pewna. I tak postanowiłam, że dzisiaj chcę się wyfalować trochę. Do tego stoi tutaj statyw. I patrzcie na to. Ostatnio złamałam liść Patrycji. Filodendron Patrycja. A drugi odchodzi. Czujecie to? Po prostu, no krew jasna mnie zalewa, ale dobra, niech on sobie odchodzi. Popatrzę sobie na jesienny liść. Tak w ogóle to ktoś z Was nie widział przypadkiem mojego statywu do telefonu? Bo właśnie jest chyba ten moment, w którym rzecz martwa postanowiła dostać nogi i wyjść. <laughs> No nie mogę znaleźć. Albo leży tak, że oczy wybija, nie? To jest bardziej prawdopodobne. Właśnie kręcę sobie mojego pudla. No właśnie sięgam pamięcią i mi się wydaje, że ja chyba nie używałam tego na tych moich krótkich włosach. A wiecie, że ja tą falownicę, jak miałam długie włosy, to ja uwielbiałam, nie? Uwielbiam efekt takiego pudla. To tak oddaje chyba moją osobowość, że ja jestem takim szalonym roztrzepańcem życiowym trochę.
Tak mi się wydaje. No lubię po prostu ten efekt. A po drugie, jak się zrobi włosy taką falownicą, no to one są bardziej uniesione u nasady, prawda? I dzięki temu włosy naprawdę dłużej wytrzymują. Ja dzięki Bogu nie mam takich włosów, które mi się przetłuszczają i codziennie musiałabym je myć. I ja na przykład tak co trzeci dzień mogę ze spokojem sobie myć włosy. Ale jestem teraz na etapie, nawet jak się teraz przyjrzycie, to chyba będzie widać, jakie mam siwe włosy, nie? Mi się wydaje, że chyba powinno być widać w tej kamerze, jakie mam siwe włosy. I nie mam problemu, żeby z nimi wyjść, czy coś takiego. Tak jak nie mam problemu wyjść bez makijażu, nie wiem, po przysłowiowe bułki do sklepu, tak samo nie mam problemu wyjść z siwym włosem na głowie. Ale jestem na etapie takim, że jak już farbuję te włosy, no to właśnie to jest ten moment, w którym one krzyczą po prostu, żeby dostać trochę farby, bo naprawdę ja na drugi dzień wstaję i ja potrafię mieć przetłuszczone włosy, gdzie ja naprawdę spokojnie mogę myć włosy co trzeci dzień. Także moje włosy, oprócz tego, że kolorystycznie wołają farbę, bo są po prostu siwe, naprawdę do mycia to też jest uciążliwe. Tutaj mam taką podkładkę silikonową i sobie zawsze odkładam, czy w łazience, czy tutaj, jak właśnie robię coś z włosami, czy prostownicę, czy falownicę. Ja uwielbiam tą falownicę i ja mam ją od 2019 roku. To jest Babyliss, też będzie w informacji pod filmem. Możecie sobie zobaczyć, bo ja już Wam mówiłam, że mi jest po prostu łatwiej, jeżeli ja coś pokazuję w filmie, to od razu wrzucić jakieś linki do czegoś, niż później na przykład no, jeden pyta o to, drugi pyta o to i za każdym razem, jeżeli ja muszę odpisać, to ja muszę wejść, znaleźć ten produkt, skopiować go, wkleić, aby odpisać. A gdy mamy wszystko już podane na tacy, że tak powiem, na dole, no to jest mi zdecydowanie łatwiej. Ale tu nie chodzi o to, że wiecie, ja robię łachę, żeby komuś odpisać, bo to, no słuchajcie, to za przeproszeniem, to jest mój zasrany obowiązek, że tak to ujmę w słowa, prowadząc kanał na YouTubie. No ja uważam, że to jest po prostu miłe, gdy ktoś prowadzi kanał na YouTubie czy na Instagramie i nam odpisze. Po prostu wrzucanie linków jest naprawdę dużym ułatwieniem dla mnie. Ja nie muszę później tego szukać, kopiować, tylko mogę po prostu Was odesłać w informacji pod filmem, możecie sobie wejść i wszystko jest, nie? A co do odpisywania, no to no niestety. No tutaj przyznaję się bez bicia od lat, że nie jestem w stanie odpisać wszystkim na wszystko, bo Was jest tysiące, z czego oczywiście się cieszę. Za każdą subskrypcję i za każdą osobę serdecznie dziękuję i jestem wdzięczna. No i bardzo bym chciała każdemu móc odpisać, no ale fizycznie ja nie jestem w stanie Po prostu nie jestem w stanie tego zrobić, nie? No bo no ja bym życia już nie miała wtedy, no. Po prostu. I tak odpisuję. Ja więcej odpisuję na Instagramie niż na przykład w komentarzach pod filmem. W komentarzach pod filmem na pewno zauważyliście, że ja wam bardzo dużo serduszkuję, nie? Uważam, że to też jest takie miłe, jak ktoś komentuje, a ja w podziękowaniu właśnie mogę szybko takie serduszko do tego komentarza rzucić. I patrzcie, jak te włosy, nie? Są pofalowane, to one są takie uniesione. No mi się podoba ten efekt, one się jeszcze ułożą, bo one są przecież takie świeże. O, teraz jak się nachyliłam, może jest bardziej widać siwe włosy? No mam, po prostu mam. No Jezu, no mam 37 lat za chwilę w grudniu. I to jest nieuniknione, że będę miała siwe włosy. Tak wiem, są takie osoby, które może i mają 40 lat i nie mają siwych włosów, no ale ja mam, nie, myślałam, że coś mi się tu... Jakaś plama? Nie, to się tak światło coś odbija. A i wiecie, co takiego mam? Na przykład jak siedzę tutaj, czy nawet jestem w łazience. Robię coś z włosami, no to wiadomo, że jakiś włos zawsze wyjdzie, no to jest normalne, tak? I <laughs> ja mam coś takiego, że na przykład jak tu przeczesuję te włosy, to ja już je odkładam tutaj, a nie rzucam gdzieś tu, brońcie Panie Boże. Nie ma w ogóle takiej opcji. I ja odkładam je tu, albo na przykład jak stoję w łazience przy zlewie i coś robię, to wkładam je do zlewu. Jak skończę, to oczywiście wybieram je ze zlewu, a nie spłukuję, żeby zleciały. I automatycznie jak ja tu skończę teraz, odejdę, to ja już wjeżdżam z odkurzaczem tutaj. Mimo że odkładam sobie tu, to wiem, że gdzieś tutaj coś spadło <laughs> i od razu wjeżdżam z odkurzaczem. W łazience mam to samo, nie? Skończę robić włosy, od razu z automatu lecę po odkurzacz. Od lat tak mam, wiecie? No po prostu drażnią mnie włosy, jak wychodzą. Nie to, że to mnie obrzydza, tylko po prostu tak jakoś z automatu mam, że muszę po prostu wziąć i odkurzyć. No podoba mi się ten pudel. Także za tą falownicę to ja też Wam ręczę. Ja mam ją naprawdę od 2019 roku ją mam, także też możecie znaleźć w informacji pod filmem. Szczotka Olivia Garden, której kiedyś nienawidziłam, teraz od kilku lat ją po prostu ubóstwiam. Ostatnio we wczorajszym filmie chyba, nie? Użyłam Tangle Teezera, którego używam od lat. Ja nie wiem, jak ja mogłam go używać. On po prostu szarpie włosy. Naprawdę. To jak masło. Jak masło jeździ. I fajne jest to, że właśnie tu są te prześwity, bo wtedy możemy też suszyć, wygładzać sobie tym i ten włos się tutaj tak nie nagrzewa, oddycha to wszystko, super to jest. Dobra, te włosy mi się jeszcze ułożą, a dzisiaj postanowiłam być taką żabką, nie? Bo mało zielonego tutaj w koło jest. <laughs> No ale powiem Wam, że to, co tutaj jest, to jest strzał w dziesiątkę. Ja mam to swoje duże, ogromne biurko, lustro, do którego mogę usiąść, się pomalować, mogę sobie zrobić włosy i coś, co jest bardzo dla mnie ważne, czyli stawiam sobie laptopa i edytuję film. Po prostu uwielbiam to miejsce, uwielbiam, uwielbiam, naprawdę uwielbiam. Także w tej chwili mamy Karolina Pudel, Kowalczyk, jeszcze jakiś kolczyk może byśmy założyli, co? Nie uważacie? Fajnie i miło by było? No to zaraz coś sobie rzucę na uszy. Postanowiłam sobie to pasmo trochę Poprawić. Coś mi nie gra. Ej, dzisiaj na dworze jest taka pieczara. 34 stopnie jest. I jeszcze do tego wszystkiego jest taki bezczelny wiatr. <laughs> Bezczelny wiatr. Naprawdę taki chamski, taki, że aż ci się nie chce siedzieć na dworzu. Ten łeb tak wyrywa na wszystkie strony i... No nieprzyjemnie jest. Nie lubię, jak jest taki duży wiatr. Nie lubię. Była piękna Karolina Pudel-Kowalczyk, dzisiaj jest Karolina Tragedia Kowalczyk. Nie, ja muszę pofarbować, zobaczcie, jaki mam odrost. I mimo, że zrobiłam sobie tego pudla, po którym naprawdę moje włosy no się tak nie przetłuszczają, to one są takie... Nie no, farby brakuje. I słuchajcie, wczoraj było 34 u nas, teraz jest 19. Fakt, że jestem na krótki rękaw, nie? Ale niech was to nie zmyli, bo jest <laughs> naprawdę zimno. Ja tylko wsiadam do samochodu. I wczoraj złożyliśmy namiot i teraz został nam tylko basen. I z pompki jeszcze musimy wszystko wypompować. I właśnie zaczyna padać deszcz. Także <laughs> no taka zmienna pogoda, no to w sumie mi się wydaje, że ona już będzie. Chociaż za 2 dni ma być znowu 30.
Mogę nagrać?
Chcesz coś nagrać?
Tak.
Dobra, to zapnę ci pasy i nagrasz.
Dobra, ale tą kamerą niedużą.
Dobrze. Proszę, tu patrzeć.
A to tak...
Tak dalej możesz, orze. I tu się widzisz wtedy, dobra?
Dobrze. Gdzie jedziemy? Dobra. Gdzie jedziemy, powiesz?
Gdzie jedziemy?
Tak.
Do paczkomatu! Wysłać paczkę! I pada deszczyk.
Hej, dzień dobry!
Hej, dzień dobry. <laughs> Ej, powiedz, że w czwartek w tym tygodniu jest zebranie w przedszkolu już. Mama jedzie i za tydzień do przedszkola.
A ty ze mną?
Ja cię będę zawozić przecież do przedszkola, tak?
Tak.
Cieszysz się? Tak, moi drodzy, zleciał ten czas, czujecie? Te wakacje całe tak zleciały. To jest po prostu szok. I patrzcie, z cyklu pakowanie paczek <laughs> w dwie torby tak zawinęłam, że cycuś glancuś. I to jest jako duża paczka w paczkomacie wejdzie, nie? Bo tak w sumie nie mierzyłam, ale wydaje mi się, że wejdzie. Nie, no tam jest dosyć dużo miejsca, wejdzie. No, także dorzuciłam tyle gratisików, że powinno być wszystko w porządku. 17 stopni jest, chociaż wiecie co, no tak wyskoczyłyśmy na krótki rękaw, bo tylko do samochodu, ale ja też sprzątałam teraz w domu, no to ja wyszłam taka bardziej rozgrzana, nie? Kurczę, pada ten deszcz i pada. Dobra, gdzie my to mamy? Otwórzmy to.
Moje nagrywanie postanowiło się wyłączyć, ale moja paczka była spakowana normalnie jak pod miareczkę. Jak pod miareczkę. Na długość jeszcze by coś weszło, ale właśnie bałam się, żeby się nie zmieściła może do paczkomatu, dlatego więcej nie pchałam, ale jest git, dobra. Niestety nadal kropi deszcz, ale to, co jest do wypompowania, to wezmę pod taras. Niech sobie schnie i się wypompuje i schowa. O, żaba mnie straszy. Wszyscy, którzy oglądają vlogi na bieżąco, wiedzą, że ten fotel to był hit tego lata. Wrzucam wam go w informacji pod filmem razem z namiotem, którego użytkowaliśmy, bo teraz warto rozglądać się za jakimiś rzeczami takimi, bo mogą być jakieś niezłe promy i często, gęsto właśnie w okresie jesiennym czy zimowym warto jest kupować jakieś rzeczy na lato, takie na przykład właśnie basenowe, czy jakieś leżaki, czy jakieś wypoczynki, czy coś. No bo ceny są troszeczkę niższe niż jak jest sezon, nie? Także wrzucam wam link w informacji pod filmem. O matko, cudowne to było. Cudowne to było. Ale to dla tych, którzy oglądają vlogi na bieżąco, to wiedzą, jakie to było cudowne. Dobra, niech to się suszy trochę pod tarasem. Jak obeschnie, to spuścimy powietrze, wyschnie i schowamy na przyszły rok. Tak patrzę teraz tam w lustro. To, co się dzieje na mojej głowie, to jest istne szaleństwo. Naprawdę, no ja już czuję, że one się tu przetłuszczają, nie? No brakuje im farby, to jest ten moment, nie? Na pewno wszystkie osoby, które farbują włosy, znają ten moment. Na dniach będzie farbowanie, bo raz, że ten odrost z tymi siwymi włosami wygląda tragicznie, to dwa, ja nie mogę z nimi ujechać, bo nie dosyć, że muszę je codziennie myć, to jeszcze nie chcą się układać. Wyję w tą, one w tamtą, ona się ułoży, za 5 minut klapnie i tak cholera wie, o co im chodzi. <laughs> Wyjęłam sobie moje ledy, bo chcę je znowu pozakręcać tu na te regały, bo te regały wtedy super wyglądają, jak są tak ładnie oświetlone, także zaraz się za to zabiorę. Ale usiadłam nie po to, żeby wam postynkać o moich włosach, chociaż to też jest bardzo istotna sprawa i na dniach będziemy farbować, bo ja ogólnie jestem osobą, która całe życie sobie farbowała włosy, bo ja farbuję na jednolity kolor, no to tam nie ma żadnej filozofii, czy miałam włosy takie długie, czy takie, no to wiecie, nakładasz cyk, cyk i zawsze jakoś tam dasz radę, nie? Ale chodzi o to, że teraz ja mam inaczej pofarbowane włosy, bo pofarbować muszę odrost, a tę resztę, co tutaj jest, to nie farbuję, tylko właśnie, wiecie, się bierze tak Ładnie poprzekładać, nie? I takie pasemka porobić, bo ja mam tak fajnie pasemka tutaj porobione w kolorze brązowym i dlatego tak nie wiem, czy jestem w stanie sama to zrobić, ale jeżeli nie, no to rzucę cały jednolity kolor, bo ja po prostu nie wytrzymam. No bo zobaczcie, no włos umyty wczoraj, no u mnie to jest niespotykane, żeby... Nie, no po prostu farba, dobra, już postękali. Kolejna sprawa jest taka, że mówiłam Wam właśnie o tym, że chcę schudnąć sobie znowu i że zaczęło mi się udawać, nie? I ja tak Wam powiem, że ja na przestrzeni moich no ponad 10 lat tego odchudzania, no to już wiemy, że ja mam coś takiego, że no jak pofolguję, to przytyję, no bo taka jest moja natura po prostu. Nie mam tak, że mogę żreć 24 na dobę, jak niektóre laski i są takie po prostu szczypiorki. Niestety Bozia mnie tak nie obdarzyła, a bardzo chętnie bym tak się z kimś zamieniła chociaż na miesiąc, że mogłabym żreć ile wlezie i ona nie tyje, a ja kocham żreć. Ja jestem osobą, która kocha żreć, kocham jedzenie. Uważam, że jedzenie jest w pierwszej trójce najprzyjemniejszych doznań, jakie możemy dostać od życia. Po prostu kocham jedzenie. Na pewno też zauważyliście, że mam coś takiego, że czasami próbuję tymi samymi metodami co zawsze, czyli ponad 10 lat post przerywany i nic nie zmieniam, cały czas post przerywany. I to u mnie działa najlepiej. Ale mam takie coś, że czasami ta sama metoda i mi po prostu nie idzie, nie? Zauważyliście to? I jak dostanę takie te kurwiki w oczach <laughs> i mówię Wam, że mam takie coś w sobie, że czuję, że to jest ten moment i mam coś takiego, że się zesram, a schudnę. I właśnie mam ten moment, bo w tydzień schudłam teraz pół kilograma. Ja uważam, że kilogram na tydzień to jest takie optymalne. Nigdy nie chudłam szybko, ja zawsze chudłam wolniej, chociaż ja też mam takie coś, że chciałabym 20 kilogramów w miesiąc i być zadowolona. Ja osobiście po ponad 10 latach kilkukrotnego odchudzania, niestety, bo taką mam, no tak się stało, a nie inaczej, no to ja uważam, że im wolniej, tym lepiej. I teraz, moi drodzy, ja Wam mówiłam, że ja się najlepiej czułam w wadze takiej 62-64 kg, nie? No bo nigdy, nigdy nie waży cały czas tyle samo, tak? Ta waga gdzieś tam między miesiączką a też inną fazą cyklu będzie wzrastać albo opadać, nie? No to tak ja zawsze mam takie optymalne plus minus 2 kg, czyli 62-64. To jest po prostu moja waga, w której ja się bardzo, ale to bardzo dobrze czułam. Jaki ten łeb jest tłusty, ja nie wytrzymam, to jest niesamowite. I tak mnie noga swędzi teraz, bo mnie komar upierdzielił w nocy i ja przecież odkryłam tego bąbelka teraz i jak go dotknęłam, zaczęłam go rozjuszać, to wiecie, że to nie idzie przestać. Jeszcze raz. I ostatnio na TikToku, w ogóle mówiłam Wam, że ja się coraz więcej wkręcam w TikToka, gdzie ja naprawdę TikToka nienawidziłam, to odkryłam takiego cudownego człowieka, cudowną, wspaniałą kobietę, jaką jest Sylwia Butor. Na pewno ją znacie. <laughs> Ja niestety dopiero teraz odkryłam. Tak w skrócie, kto nie wie, to jest po prostu modelka, która oprócz tego, że jest piękna, ma wspaniały, cudowny charakter, ma też poczucie humoru. Coś we mnie Pękło, gdy zaczęłam ją oglądać. Najniższą swoją wagę miałam na tym zdjęciu, które teraz widzicie. To było tak plus minus 57-58 kg. Modelki, chociaż teraz są czasy takie, że też są modelki plus size, ale mówimy o tych takich modelkach, które są szczypiorkami. Takimi szczypiorkami jak mój mąż. O, takimi szczypiorkami, nie? Boże, nie, on mówi, że nie, ty nie jesteś modelką. Nie, on nie jest modelką, dobra. To nie jest modelką. Ale proszę mi odejść od kamery, bo mi zaraz tutaj potrącisz niechcący i byłaby katastrofa. I do czego ja piję? Do tego, że właśnie ona jest z tych modelek, które są takie wiórki. I postanowiłam sobie, że chciałabym spróbować znów zejść do tej wagi. Ja też wiele razy Wam mówiłam, że ja uważam, że w tej wadze po prostu byłam za chuda. Ale coś mnie tak jakoś, no nie wiem, no człowiek się zmienia. I tak postanowiłam, że chcę znowu spróbować zejść o te 10 kg jeszcze, bo ja teraz ważyłam 68, dzisiaj 67,3, także powoli, powoli coś tam się zaczyna robić, także no plus minus dajmy na to te 57. Chcę spróbować zrzucić te 10 kg. A że jestem w tej fazie takiej, co wam mówiłam, że się zesram, a zrobię. Dlaczego ty mi gryziesz gumkę do włosów? <laughs> Patrzcie. Aport. Kotki to czasami, wiecie, kartonik, myszka taka do rzucania, albo coś na sznureczku, tak żeby pomachać i ewentualnie karton po paczkach. Nie? Nie kłam, bo to są najlepsze wasze zabawki. Tak normalnie, ponad tydzień temu, gdy nagrywałam wam ten film, że właśnie jestem w tym momencie, że się zesram, a zrobię, nie, no to miałam cały czas w głowie te 62. Ale oglądając ją, stwierdziłam, Karolina, spróbujmy to jeszcze raz. Jak będzie za chudo, to sobie znowu przytyję. Dla mnie to nie problem, zeźrę <laughs> trochę więcej, ja zaraz wrócę do tej swojej wagi. Także jeżeli będę za chuda, to pretensje tylko i wyłącznie do Sylwii Butor na TikToku. <laughs> Nie żartuję, ale naprawdę polecam Wam wspaniałą kobietę. Jeżeli nie widzieliście, nie oglądaliście, to sobie po prostu zerknijcie na TikToka. Ona na Instagramie też jest, ale ona na TikToku wrzuca dużo więcej takich filmów, treści w postaci filmów, więc tam bardziej Wam polecam sobie ją pooglądać. I jeszcze coś, co jest bardzo, ale to bardzo ważne. To, że modelka, nie, no bo Sylwia Butor jest modelką, <laughs> spowodowała w mojej czaszce tutaj, pod tą tłustą głową, chcę zejść jeszcze niżej z moimi kilogramami niż planowałam, to nie oznacza, że ja się, wiecie, czuję piękna jak modelka, albo że dążę do figury modelki. Nie, tylko po prostu, rozumiecie, to, że akurat ona No bo nie wiem, no jak wy macie, ale na przykład no mnie do schudnięcia inspirują moje zdjęcia, w których ja rzeczywiście byłam właśnie chuda, albo inne osoby, które są chude. No mnie nie inspiruje do schudnięcia, nie wiem, osoba, która ma rozmiar 46 i ja nie obrażam nikogo w tym rozmiarze, bo są też takie osoby, które nie chcą chudnąć i uważają, że są piękne. I okej, ja absolutnie tego nie neguję i tak chciałam tak wyobrazować to, nie? Nie to, że modelka mnie zainspirowała do tego, że ja będę piękno, ładno i chcę być modelką. Nie. Tylko po prostu, no, mnie do schudnięcia inspirują osoby, które są chude. Po prostu. No i takiego samuraja sobie teraz zrobię. Tak szczerze, to ja nie sądziłam, że wpadnę na taki genialny pomysł. A tak się cieszyłam, że mam tylko 6 kg do zwalenia, a tu się okazuje, że 10. Ale spróbujmy, spróbujmy. Więc jeżeli jest ochota i życzenie, to trzymajcie kciuki, subskrypcja, kciuk do góry i zapraszam na jutro. Do zobaczenia, cześć.
I wanna stay here now. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You gotta understand that we get one chance, one chance. You will never regret the things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night, and when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night.